Cześć, szczęść Boże. Witam Cię w kolejnym odcinku Nocnych Marków. Po dłuższej przerwie, też takiej nocy, czy takiej porze właśnie nocnej, wieczorowej, chcielibyśmy się na nowo spotykać. To już kilka lat temu, prawie pięć lat temu rozpoczęły się te Nocne Marki i w różnych częstotliwościach spotykaliśmy się, w różnych okolicznościach i atmosferach, doświadczeniach. To te nagrania dokonywały się, te nauki były głoszone. Teraz chciałbym do tego powrócić. Nie wiem, czy codziennie, nie wiem ile razy w tygodniu, może nie chciałbym składać jakichś obietnic, jakichś deklaracji, tym bardziej, że różnie to z tymi deklaracjami u mnie jest w sprawie nagrywania, ale od czasu do czasu chciałbym, żebyśmy się mogli widzieć, spotykać. Tyle, tyle mogę powiedzieć, że w przyszłym tygodniu będzie pewna jakaś taka nowość, która ma nas przygotować do uroczystości zesłania Ducha Świętego i tylko tyle chciałbym powiedzieć. Na początek chciałbym, żebyśmy posłuchali słowa, które ma nas prowadzić. Pamiętamy, te nocne marki są dla tych, którzy nie mogą spać. Tych, którzy nie tylko późno wracają z pracy, nie tylko mają mnóstwo obowiązków po nocach, ale po prostu nie mogą zasnąć. Coś ich głowę trapi, coś ich w głowie się znajduje, albo w ich sercu. I te słowa mają być takim miejscem, takim momentem, taką, takim czasem, żebyśmy mogli spokojnie zasnąć. Czasem ta taka noc może trwa, też trwać w dzień, bo to jest taka noc, może być też życiowa, że może coś się w twoim życiu dzieje, że czujesz, że nieustannie jest jakaś noc i nie możesz zasnąć, albo może twoje życie jest jakiś taki, jak taki sen i nie możesz żyć. Dlatego potrzebujemy słowa, słowa, które jest życiem. Jezus mówi, że Jego słowa są życiem, bo On jest życiem. Chciałbym, żebyśmy posłuchali słów, kilku słów czternastego rozdziału Ewangelii według świętego Jana, Ewangelii, fragmentu Ewangelii, którą czytaliśmy w ubiegłą niedzielę. Jezus powiedział do swoich uczniów: niech się nie trwoży serce wasze. Ufajcie Bogu i mnie ufajcie. W domu mojego Ojca jest mieszkań wiele. Gdyby tak, gdybym, gdyby tak nie było, to bym powiedział wam. Oto idę przygotować wam miejsce. Gdy odejdę i przygotuję wam miejsce, znowu przyjdę i wezmę was do siebie, abyście i wy byli tam, gdzie ja jestem. A znacie drogę, dokąd ja idę. Kochani, dzisiaj Jezus poprzez apostołów zapowiada, że idzie przygotować, idzie do nieba, żeby nam przygotować miejsca. Sługa Boży, ksiądz kardynał Stefan Wyszyński, mówił, komentował ten, ten fragment w taki sposób, że mówił, że dla każdego, kto został stworzony, a więc dla każdego, kto został też poczęty, kto na tym świecie zaistniał, nie tylko się urodził, ale został poczęty, zaistniał, Jezus przygotował miejsce.
I jeżeli zdarzyłaby się taka sytuacja, nie wiemy, czy tak będzie, czy nie będzie, ale gdyby ktoś nie trafił do nieba, a Kościół wyznaje, że jest piekło, że jest wieczne potępienie, którego człowiek wybiera w wolnej woli, to mówi, te miejsca będą puste do końca. To nie będzie tak, że Jezus mówi, a, ten się nie zbawił, to chowamy to, to krzesło. To, to w tym pokoju będzie kto inny mieszkał. W tym mieszkaniu kto inny będzie przebywał. Nie. I nie wiemy, czy w tym niebie będzie mieszkań mnóstwo, czy będzie mało. Daj Boże, ja też z całego serca się modlę, żeby nie było ani jednego pustego miejsca. Kościół nigdy nie powiedział, a wręcz nas uczy, żebyśmy tego nie robili. Nigdy nikogo nie potępił. Nigdy nie powiedział, że ktoś jest w piekle. Oczywiście czasem nam egzorcyści mówią, że tam szatan w czasie egzorcyzmów posługuje się takimi czy różnymi imionami. Ale wiemy, że szatan jest, jest ojcem kłamstwa. Mam takie w sercu też wielkie pragnienie. Jako duszpasterz, jako ten, pośród których pośród różnych ludzi posługuję. I chciałbym, żeby tych, których Pan Bóg mi też daje w swojej posłudze, żeby oni byli zbawieni. Tych, których stawia na mojej drodze, żeby byli zbawieni, żeby poszli do nieba. Każdy z nas ma mieszkanie w niebie przygotowane. Jezus na każdego z nas czeka. Jezus nie przyszedł na ten świat, żeby świat potępił, ale żeby go zbawił. Żeby każdy z nas mógł w tym mieszkaniu zamieszkać. Cóż to jest cudowna prawda. Mam mieszkanie w niebie ulokowane. Jest taka pieśń pogrzebowa, którą słyszałem pierwszy raz w mojej wiosce, mojej parafialnej, w mojej parafii rodzinnej. Mam tam ja, mam tam ja pałac. Nie? Ja tam już nie pamiętam tych słów dokładnie, ale że w niebie jest pałac dla każdego z nas urządzony, bo Pan Bóg myślę, że nie przygotował nam mieszkanka takie dwa na dwa, ale każdemu z nas przygotował pałac. Godny książętom, królewiczom, królowym, księżniczkom. Jezus przygotowuje każdemu z nas pałac i tam czeka. Zróbmy wszystko, żeby ten pałac nie był pusty. Żeby to nie był pusty dworek, w którym straszy, ale żeby pałac, w którym ja zamieszkam. Zróbmy wszystko, czyli co, odpowiedzmy na to wezwanie Pana Boga. Odpowiedzmy na Jego łaskę. Cokolwiek też by cię w życiu spotykało i, i może przekreślało czasem to wszystko, co się, co się może, co może nas prowadzić do nieba, to wiedz, że Pan Bóg na ciebie czeka. I może masz w życiu takie doświadczenie, że nikt na ciebie nie czeka, dla nikogo nie jesteś ważny, nikt cię nie potrzebuje. To jest ktoś, kto niesamowicie za tobą tęskni. I to jest Jezus. To jest Ojciec, to jest Duch. To jest Bóg w Trójcy jedyny, który na ciebie czeka, który przyrządził dla ciebie wieczne, piękne mieszkanie. Przyrządził dla ciebie ucztę, o której mówi Izajasz. Ucztę taką, że się stoły uginają. To wszystko jest dla ciebie. Dla ciebie i dla mnie, dla każdego z nas.
Nim dzisiaj zaśniemy, pomódlmy się o to, żeby mógł w tym pałacu zamieszkać. Żeby w tym pałacu zamieszkał też ten, który pomódl się za tych, którzy, żeby w tym pałacu zamieszkali, ci, którzy są w twoim domu, może na studiach, na jednym roku, w klasie, w pracy. Pomódl się o to mieszkanie dla tych, których nie lubisz, może czasem wrogo na nich patrzysz, a tych, którzy cię może skrzywdzili, zranili. Żeby było jak najmniej, albo żeby w ogóle nie było pustych miejsc, pustych pałaców w niebie. Ucieszmy się tym i o to się pomódlmy dzisiaj, każdego z nas, za każdego z nas. Dziękuję Ci za to, że wytrwałeś do końca. Jeśli chcesz, to możesz ten odcinek komuś dalej podesłać, może masz kogoś, możesz gdzieś tam pomóc yy, właśnie w takiej też subskrypcji tego kanału. To jest też bardzo ważne, żebyśmy się dzielili tym dobrem, które gdzieś sami słyszymy, czego doświadczamy, yy, żebyśmy też to umieli podawać innym. Trzymajcie się z Panem Bogiem. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.